Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z FC 25. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od dwóch paczek 7 piłkarzy 84+. W pierwszej paczce nie mamy oczywiście karty Shapeshifter. No wydaje mi się, że w tych paczkach nie da się tej karty trafić, jak na razie słabo. I zobaczmy, bo druga taka paczka 7 razy 84 daje ci ten piękny walkout, naprawdę jest taki piękny, śliczny, kolorowy, fioletowy, no. I słuchajcie, kolejna paczka 20 piłkarzy 82+, no niestety bez karty Shapeshifter, no tragedia jakaś, 86 najlepszą kartą. Oj, słuchajcie, pojawiła się naprawdę wspaniała ewolucja do środkowego obrońcy, do którego na przykład pasuje mój Tots Marquinhosa, będzie miał 99 obrony i bardzo przyjemne statystyki, słuchajcie. I myślę, że na przykład taki Saliba to byłaby naprawdę ciekawa opcja. I najprawdopodobniej taką ewolucję właśnie sobie zrobię, tego Saliby. Dobra, także nie ma co się zastanawiać, słuchajcie, to jest cholerny Saliba, musimy go zrobić tylko 100 tysięcy, będzie naprawdę chorą kartą. Także tak prezentuje się ekipa, dalej testujemy sobie tego Roberta Lewandowskiego, zobaczmy jeszcze, jak wygląda cena Kyliana Mbappe, no już matko boska, już milion na nim straciłem w sumie, <laughs> ja pierdzielę, ale kaszana. Także tak prezentuje się ekipa pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Widzę, że Patrick Vieira, David Beckham, Osimhen na ataku, ale solidna ekipa, no ewidentnie rywalowi podoba się ten nowy event, ale mamy Roberta Lewandowskiego i to on jest tutaj gwiazdą, a nie jakiś Patrick Vieira, człowieku, co to jest? Zobaczcie, Robert Lewandowski już wchodzi w pole karne, driven delikatny i Robert Lewandowski w drugiej minucie wpisuje się na listę strzelców. Cóż za niesamowity performance polskiego pomocnika. No to było szybkie spotkanie, słuchajcie, druga minuta, mamy rage quit, no spoko, no. <laughs> Także pierwszy segment ewolucji Saliby ukończony, już ma 99 defensywy, no solidny upgrade jak na pierwsze ulepszenie, to mi się podoba. Tutaj słuchajcie, mamy do wyboru El Shaarawy'ego, który by wyglądał naprawdę cudownie, albo paczka 10 piłkarzy 83+. No weźmiemy sobie tego gagatka, myślę, że na ławeczkę, nawet możemy go wytestować, no. Także oczywiście udało mi się zakwalifikować do FUT Champions, zagramy sobie dzisiaj pierwsze spotkania. No także pani Hansen odpocznie sobie na ławce, już trochę się przyjadłem, nie jest jakoś wybitnie mocna, testujemy tego El Shaarawy'ego, on musi być dobry, no nie ma co. Także tak, słuchajcie, prezentuje się ekipa pierwszego rywala w Champions, jest dość średnio, ten gościu chyba wraca po jakiejś przerwie, mi się wydaje. Ale oczywiście zobaczymy, co gościu potrafi, bo może być mocny. Oj, pięknie, Kylian Mbappe, no nie podajemy tutaj do Lewandowskiego, bo Mbappe jest trochę pewniejszy w polu karnym, świetnie Mbappe, ale no Petr Cech na bramce to obronił, teraz jeszcze raz podanie do Mbappe, no dawaj Kylian, pokaż tą swoją siłę. <laughs> Moja wina oczywiście. Oj, świetnie, Lewandowski do Mbappe, spróbujmy zrobić speed boosta, no gościu to przeczytał, ale no to jest Kylian Mbappe, trivelka, mamy 1-0, 7 minuta, świetnie Mbappe.
O, Mbappe do piły do Barcoli, Barcola do El Shaarawy'ego. <laughs> Nie trafia. Co za kasztan, co to był za strzał, przyjacielu. Wow, ale to zagrał. Oj, poprzeczka nas ratuje teraz. No i świetne podanie Barcoli do Lewandowskiego. Lewandowski się rozpędza. Podanie do Mbappe. Mbappe, no to musi być bramka. Świetnie, panowie. Nie, no co to było? Pięknie Toshin, brawo Buffon. Oj, Kylianek, Mbappe, jeszcze Barcola. No przepraszam tego gościa, bo takie te bramki strzelałem, no nie za przyjemne. Ale gramy dalej, wow. Jednak nie gramy dalej, nie dziwię się. 7 piłkarzy o ocenie 83+, to niestety. Nawet nie ma walkoutu. I kolejna paczka 7 piłkarzy o ocenie 84+. I słuchajcie, mamy kartę Shapeshifter. Zobaczmy, napastnik z Niemiec to będzie Hummels? Chyba ma kartę napastnika, tak? Nie, chyba nie. Czy to Schlotterbeck? <laughs> Dokładnie tak, Schlotterbeck na ataku może być dość ciekawą kartą, ale skoro on jest taki wysoki, to czemu nie dali mu playstylu z plusem do skakań tego Ariala? To by było dość ciekawe. Ma chociaż tego szarego, no może go wytestujemy z ławeczki czy coś. I kolejna taka paczka, czy będzie druga z rzędu? Niestety nie, tym razem zwykły złoty walkout. Pani Little 86. Jeszcze słuchajcie, player pick 86+, zobaczmy, może jakaś karta Shapeshifter na początku Osimhen, teraz Endler i niestety Kevin De Bruyne. Słabo. Także tak prezentuje się potężna ekipa kolejnego rywala w dzisiejszym odcinku. Znowu ten David Beckham, muszę na niego zwrócić uwagę, ile on kosztuje, bo dość dużo ludzi go ma. Może jest jakoś cholernie tani, no kto wie. Świetne przejęcie Barcoli, słuchajcie, i dawaj Barcola. Ty chyba masz 5 gwiazdek sztuczek, tak mi się coś wydaje. Oj, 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 to będzie rzut karny i to powinna być czerwona kartka dla Virgila, no. Panie sędzio. Nie no, żółta, poważnie? No dawaj Mbappe, wykonaj ten rzut karny lepiej niż w rzeczywistości. Świetnie, Mbappe. Oj, ale Kylianek dał piłę do Barcoli, chłopaki się porozumiewają świetnie, ale Alisson, no ja to zepsułem, nie będę oszukiwał. Dobra, dawaj El Shaarawy, no weź coś pokaż ciekawego, kurde, jesteś legendą tej gry, no co to było? Oj, świetnie, Skulsik do El Shaarawy'ego, El Shaarawy, no kurde, coś mało miejsca tu w tym polu karnym, ale dawaj Mbappe, jeszcze wycofanie, może do lew... Co? Oj, świetnie, Mbappe i Barcola, mocne uderzenie, to musiała być bramka, słuchajcie, ależ oni się wszyscy tam zgrywają w tym ataku, niesamowita sprawa. Dobrze, Toshin, ależ wślizg! Oj, super podanie do El Shaarawy'ego i dawaj chłopaku, jesteś szybszy od Hummelsa. No nie no, Hummels cię chłopie nie może dogonić, no jest... No to musi być bramka, świetnie Barcola, ależ ten Barcola też się tak rozstrzelał.
Nie, dobra, ten Lewandowski to jest przesada, słuchajcie, to co on w tym momencie wyczynił, to ja po prostu nie mam pytań. Widzieliście to? Mamy Rage Quit oczywiście, kolejne zwycięstwo. Ale jest dzisiaj forma, słuchajcie, jak na razie dwa zwycięstwa FUT Champions, wszystkie Rage Quity, lecimy dalej, ale najpierw musimy odebrać ewolucję Saliby. Odbieramy sobie również ciekawy foderek w postaci Wrighta, no raczej nim nie będę grać, chociaż ma ciekawe statystyki, ale 87 strzelania na SPO w czerwcu, to słabo. Także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala i tutaj już jest naprawdę bardzo solidnie. Toshin z Van Dijkiem, Totsem na obronie. Tam chyba jeszcze Mbappe był, czy mi się... Nie, wydawało mi się, to był chyba Tel. Świetnie, Saliba, no czuć te 99 obrony, ale on ma również 86 tempa, ale był spalony. Oj, Saliba, dobrze, Toshin. Lewandowski, no to ten Toshin tak skacze, człowieku! No Van Dijk też tak teraz skacze, what the shit. O, idealne podanie do Mbappe, słuchajcie, nie ma mowy o spalonym, delikatny driven, mamy pierwszą bramkę, 20 minuta. Oj, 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 no szkoda, że w środek bramkarza, no. Świetnie, Robercik, właśnie dla takich chwil tutaj jesteś, jeszcze utrzymaj się przy piłce. O, idealnie Barcola do Mbappe, Mbappe fineska, tak jest! Myślałem, że to nie wpadło. No i Skulsik do El Shaarawy'ego, El Shaarawy, no jakimś cudem szybszy od Toshina, no nie, nie ma szans, ten Toshin jest za mocny. Oj, świetnie, Robercik i może Barcola? Chciałem strzelić, potem podać i nic nie zrobiłem, no. Oj, Robercik, jaka piła do Barcoli, Barcola, no myślałem, że to lepiej trochę uderzy. Oj, chyba bez spalonego, zobaczmy Mbappe podcinka i to jest kolejna bramka Kyliana Mbappe, chyba hat-trick swoją drogą. Jezu, Toshin, jaki ty jesteś potężny człowieku, weź się uspokój. No muszę wam przyznać, że nawet nie widziałem tutaj tego Barcoli, ale to było świetne podanie od Skulsa i Mbappe. I ja to chyba zepsułem, mogłem to lepiej rozegrać. Nie, pozwólmy, świetnie Buffon. I kolejny świetny przerzut do Barcoli, zobaczmy, no nie, Dumfries musi wygrać z nim główkę, ale może jakiś odbiór, no panowie, nie straćmy gola, bo potem się posypiemy. Lewandowski, może przewrotka, ajajaj, to by było zbyt piękne. Oj, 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 dobrze to rozegrał, ale Toshin jak mu odebrał tą piłkę, oczywiście był tu spalony. Wow, wow, no Pedri tutaj trochę pomógł rywalowi, ale oczywiście to jest 89 minuta, tutaj nie może się nic złego wydarzyć tak naprawdę. Chyba że jeszcze kolejna bramka Kyliana Mbappe, niestety Virgil van Dijk to skutecznie zablokował. No i wygrywamy kolejne spotkanie FUT Champions. Kylian Mbappe swoją drogą z hat-trickiem, solidny występ. I słuchajcie, kolejny player pick 86+, słuchajcie, może w końcu jakaś karta Shapeshifter, kolejna, tak jest, słuchajcie, jest Endrick 96. Okej, to jest generalnie dobry traf, na pewno nie jest to karta z jakiegoś topu, choć mogłoby się wydawać, że tak jest.
Ale Endrick kosztuje teraz 200 tysięcy, także nawet 190. Generalnie bardzo przyjemna karta. No tylko szkoda, że ma 4 na 5, to trochę psuje wszystko, nie? No także słuchajcie, wytestujemy sobie coś takiego. Barcola na prawe skrzydło, na lewym skrzydle Endrick, lecimy do tego spotkania. Także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala w FUT Champions. Jest Suarez, jest Xavi Simons, Graham Hansen, karty, które bardzo dobrze znamy. Lecimy. Wow, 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 dobrze, Buffon, przesunąłem się nim, ale i tak świetna parada. No i dobra, zobaczmy, słuchajcie, Endrick po raz pierwszy przy piłce. O Jezu, trochę wolny. Ale fineska, no zablokowany przez Thuram, ale wolny był. Xavi Simons, dobrze Buffon. Mbappe podaje piłkę do kolegi z drużyny. Co prawda Endrick jakimś cudem nie ma 5 gwiazdek sztuczek, co jest dla mnie naprawdę zadziwiającym faktem. No nie, no jakim cudem on nie ma 5 gwiazdek sztuczek, no przecież zepsuli tą kartę. Dobra, Lewandowski do Endricka, słuchajcie, może spróbujmy jakąś fineskę zza pola karnego? No, ciekawe to było uderzenie. Lewandowski w polu karnym, no ten De Gea! No za dużo broni. Ale Lewandowski z przewrotki, człowieku, jaka bramka! To będzie chyba bramka sezonu, co teraz przesadził Robert, ależ się złożył po rzucie rożnym, Robert! Wow. Nie, dobra, ten Mbappe jest za szybki, słuchajcie, ale kurczę, no. Dobra, to było wybitne podanie od Pedriego, słuchajcie, ale zobaczmy, czy Mbappe tam fajnie to zamknie. Może przewrotka kolejna, albo... No nie. Oj, Skulsik, Skulsik, jak z pierwszej piły podał do Endricka, Endrick jak się rozpędza! Zejście do środka i driven po krótkim słupku, nie ma bramki. Słupek. Wow, ej, to było ciekawe uderzenie, mogłem podać na pustą bramkę, ale nie wymyślałem, że on to strzeli. No i Skulsik, no dobra, panowie, strzelmy coś w końcu, błagam was. Jak tu nie ma rzutu karnego? Nie, no nie, no. <laughs> Przesada to jest. Świetne podanie od Endricka, ale no nie, ten Pacho jest za mocny. Ale może Lewandowski po raz kolejny? <laughs> Oj, on ma potencjał na te przewrotki, powiem wam. Nie no, co to było? Tam już strzelałem bramkę. Świetne podanie od Endricka, ale Dawid De Gea, co broni w tym meczu? Nie, Saliba, Saliba! Dobrze, Buffon. Nie no, to jest po prostu jakaś kpina, że on w tym spotkaniu wygrywa. On nie istnieje w tym meczu, no co tu się dzieje? Zmiany! Tu są potrzebne zmiany i czemu tak łatwo? Nie, no jeszcze Xavi.
Barcola, tak jest Barcola, jak to strzelił, świetnie! Ale szczęścia teraz. Oj, Robercik, ależ to rozegrał i Graham Hansen. Nowe siły na boisku, ale człowieku Thuram szybszy. Zmęczony Thuram, który przegrał całe spotkanie, jest szybszy od świeżutkiej Graham Hansen. Nie, nie, no lewy mi tego nie możesz. Dobrze, Saliba przeczytany. Wow, wow, pierwsza minuta spotkania, słuchajcie. Oderbert. <laughs> Ale luka w obronie, no nie wytrzymam, dobra, słuchajcie, ja wychodzę z tego, nie chcę mi się z tym gościem grać. Farta miał, nie był wcale lepszy ode mnie, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. W dzisiejszym odcinku udało się trafić tego gagatka, no raczej nie będę nim grać, nie grało mi się nim jakoś wybitnie, raczej wolę Barcole na tej stronie i tutaj raczej Graham Hansen, tak to będzie wyglądało. Robert Lewandowski, świetnie dzisiaj mi się nim grało, ta przewrotka, miód malina. Także słyszymy się w następnym odcinku, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!